Stara religia. To polega na tym, że działy się cuda, że Piotr razem z Janem uzdrawiali chorych, że ludzie się nawracali. Wcześniej słyszeliśmy o 3000 Żydów, teraz słyszymy o 5000 Żydów i między nimi są uczeni w piśmie, są faryzeusze, są arcykapłani i oni jakoś tak niekoniecznie chcą się nawrócić. W sensie według nich dzieje się coś nie tak. Ludzie się przemieniają, ludzie doświadczają dobra, doświadczają miłości, doświadczają Boga, a im się to nie widzi. Wiecie dlaczego? Dlatego, że oni bardzo mocno trzymali się swoich zasad, swojej religii i można powiedzieć, że mijali istotę, czyli mijali miłość. To jest coś takiego jak ktoś, kto chodzi do kościoła, wychodzi z tego kościoła i wrzeszczy po swoich dzieciach. Albo ktoś idzie do tego kościoła, później wraca i pije na umór. Albo ktoś fajnie, elegancko tutaj niby się modli, a tak właściwie w swoim domu, jak to mówią, jest takim przysłowiowym diabłem dla pozostałych domowników. Albo ktoś, kto nie potrafi się po prostu pojednać przez wiele lat z kimś, ktoś, kto żyje nawet blisko siebie i nie potrafi patrzeć na drugą osobę, a wcześniej był w kościele i wcześniej spotkał się z Bogiem, przyjął komunię świętą i jaki to ma wpływ na jego codzienność? Stara religia. Bo zobaczcie, że uczeni w piśmie, faryzeusze, oni się modlili bardzo dużo. Oni dawali, wiecie, kasę, dziesięcinę, pościli i tym podobne rzeczy, ale niekoniecznie ich serce było przemienione. I to doprowadziło ich do naprawdę do porażki. I kochani, dzisiaj troszkę właśnie o tym, żebyśmy wyłapali właśnie istotę i sens tego wszystkiego. Bo dla nas zbawieniem nie jest prawo i wykonywanie uczynków, ale dla nas zbawienie to osoba, to Jezus Chrystus. To Jezus Chrystus daje nam właśnie zbawienie. To Jego osoba nas do tego prowadzi i nie ma w innym zbawienia niż właśnie w Nim, w Jezusie Chrystusie. Jest taki problem pewien, to często właśnie jest takie zjawisko, którego doświadczają osoby już starsze w wierze, które były wychowane, które mają pewne takie tradycje. Jest ten po prostu problem, że ich dzieci niekoniecznie chcą wierzyć, niekoniecznie idą za Panem Bogiem, niekoniecznie praktykują. I tutaj jest taki po prostu rozjazd, bo coraz więcej osób jest w otoczeniu, które nie za bardzo trzymają się właśnie tradycji, nie za bardzo idą za Panem Jezusem. Dlaczego? Być może dlatego, że im nie został przekazany Jezus, ale im została przekazana religia. Im została przekazana tradycja, to znaczy masz chodzić do kościółka, to znaczy masz się modlić, to znaczy masz robić to i to. I dobrze, i fajnie, ale to są tylko, kochani, uczynki. To jest tylko jakaś tam po prostu praktyka, ale to nie jest coś takiego, co jest w sercu. To znaczy, że jeżeli ja prowadzę kogoś do wiary, to ja mam go doprowadzić nie do tego, żeby on wypełniał jakieś praktyki, ale ja mam go doprowadzić do tego, żeby on osobiście spotkał się z Jezusem, żeby on osobiście przyszedł do Jezusa, żeby on z nim osobiście rozmawiał, a nie tylko wykonywał coś, czy chodził do kościoła, dlatego że ja chodzę, że rodzice chodzą, to oni też muszą chodzić. Kochani, myślę, że to jest klucz. Ja rozumiem tą wielką po prostu troskę, że chce się przekazać to, co jest cenne, ale sami widzimy, że niekoniecznie zawsze, zawsze tak jest i że napotykamy tutaj problem. I wiecie, takie doświadczenie Właśnie prowadzenia też młodych do bierzmowania, których bardzo serdecznie pozdrawiam. Jak to oglądacie, to pięknie, że jesteście. Wspaniali młodzi, tęsknimy w ogóle wszyscy za wami. I ja bardzo mocno kładę nacisk na to, żeby bierzmowanie było ich osobistym wyborem. Dlaczego? Dlatego, że rodzice praktycznie zawsze chcą, żeby oni szli do tego bierzmowania. No bo to wiadomo, to później ślub kościelny musisz wziąć, to jak to bez tego, bez bierzmowania, no wypada po prostu pójść, nie? A ja im mówię, nie, słuchajcie, jeżeli nie chcecie, no to nie musicie pójść, ale jeżeli chcecie, to podejmujecie osobistą decyzję i ufacie nam, że my wam będziecie na tej drodze towarzyszyli. W sensie ja, animatorzy, którzy też są, w ogóle parafia, dlatego że ci bierzmowańcy są omadlani, 114 osób się po prostu regularnie modli za tych bierzmowańców. To jest też właśnie piękne. I wiecie, co jest niesamowite? Że właśnie to, że oni mieli wybór, to, że oni wybrali, to, że oni po prostu chcieli, wierzę, że w większym stopniu prowadzi ich po prostu do doświadczenia Boga żywego. Kochani, jak my pojechaliśmy na weekend, przygotowujący właśnie do bierzmowania, na weekend, który odbył się na Górze Świętej Anny, to to był przepiękny czas. Przepiękny czas, gdzie oni byli bardzo mocno poruszeni, gdzie doświadczyli mocy Ducha Świętego, gdzie wielu z nich się wyspowiadało i oni wrócili stamtąd z takimi słowami, że to był ich najpiękniejszy weekend w życiu. I to nie jest przesadzone, ale to jest prawda. Kochani, jedno świadectwo. Cześć. Prawdę mówiąc, jadąc na Górę Świętej Anny, jakoś za bardzo nie byłam przekonana, czy na pewno chcę jechać. To pisze jedna z osób bierzmowanych. Myślałam, że będą nudy i tylko modlenie się w kółko. Już po pierwszym dniu zmieniłam swoje nastawienie totalnie. Była cudowna atmosfera, gdy śpiewaliśmy piosenki religijne. Gdy szliśmy do spowiedzi, nawet nie przejmowałam się tym, że nie pamiętam regułki. Chciałam po prostu wyrzucić z siebie wszystko, co mi leży na sercu. Spowiedź była naprawdę najlepszą spowiedzią, jaką kiedykolwiek miałam. W drugim dniu mieliśmy modlitwę wstawienniczą, na której bardzo się stresowałam, ale przełamałam się i poszłam. To był bardzo dobry wybór, bo to, co tam przeżyłam, było niesamowite. Podsumowując, to był mój najlepszy weekend w życiu. Bardzo zmieniłam swoje nastawienie i czuję, że Bóg mnie kocha i za to chwała Panu. Amen. Chwała Panu. I to jest, kochani, doświadczenie. To jest doświadczenie Boga żywego, to jest doświadczenie osoby, nie prawa, nie praktyk, nie uczynków, ale osoby. Więc trzeba nam porzucić tą starą religię, która nas prowadzi tylko i wyłącznie do pewnych aktów, do uczynków, ale nam chodzi o serce. Nas zbawia osoba Jezusa Chrystusa, nie zbawia nas prawo. Nie zbawia nas to, że ty odmówisz nowennę popajańską albo że się po prostu modlisz. Zbawia nas właśnie osoba Jezusa Chrystusa, to, że wierzysz w Niego, to, że przyjmujesz Go, że masz po prostu z Nim relację, że Go kochasz i pokazujesz to w swoich czynach, które wynikają po prostu z miłości, ale wynikają z twojej wiary, prawdziwej wiary i relacji z Nim. Dobrze, bo dzisiaj już tak troszkę dłużej. Także, kochani, porzućmy starą religię, a weźmy taką nową religię, która opiera się na Jezusie, która opiera się właśnie na Jego osobie, bo to o Niego chodzi. To On jest centrum.
Panie Jezu Chryste, zrzucamy z siebie po prostu starą religię, zrzucamy z siebie wszelkie praktyki, które po prostu nie pochodzą z serca, zrzucamy z siebie to, co jest suche, co nie dotyka właśnie nas. I Panie, spraw, żeby praktyka, te wszystkie uczynki, które wykonujemy, żeby one wypływały z serca, żeby to było prawdziwe, żeby nie było rozdźwięku między naszym sercem a uczynkami, ale żebyśmy byli właśnie w tym tacy prawdziwi, Tobie oddani. Niech tak będzie. Amen.